Mimo smaku gorzkich łez, staraj się odnaleźć sens. Choć zamglony każdy cel, nigdy nie przestawaj biec. Ty pośród miliardów serc, otulony samotnością, a łzy padają jak deszcz, chciałbyś się od świata odciąć. Na otarcie łez piszę dla ciebie tekst, żeby dodać ci otuchy, zanim nadejdzie kres. Dobrze wiem, że ty też miewasz chwilę załamki, masz ochotę się poddać, brakuje siły do walki. Pchasz pod górę głaz i dopada cię kryzys, pomimo że się starasz, ciągle czujesz się jak Syzyf. Bo robota jak wyzysk, a zdrowie figle płata. Zalety zniknęły, widoczna jest każda wada. Każdy z nas podupada, czasem ważne by powstać. Pracować nad sobą, nie czekać na to, co los da. Nie słuchaj, nie można, nie wypada za późno. Ktoś ciągnie cię na dno, to po prostu puść go. Niech nie idą na próżno twoje starania, trudy przez tego, co jedno robi, a całkiem inaczej mówi. Każdy z nas się pogubił w większym bądź mniejszym stopniu. Jak zabłądziłeś w środku drogi, wróć do początku. Mimo smaku gorzkich łez, staraj się odnaleźć sens. Choć zamglony każdy cel, nigdy nie przestawaj biec. Ty pośród miliardów serc, otulony samotnością, a łzy padają jak deszcz, chciałbyś się od świata odciąć. Masz ochotę krzyczeć, aż usłyszą cię wszyscy, czy zniszczyć co da się, kiedy odchodzą bliscy i nie liczą się zyski, kiedy przychodzą straty. W ludziach, których kochałeś, bo życie wypłaca baty. Kiedy syna co za kraty zabrali matuli, choć Bogu ducha winny, to w kajdany zakuli. Ten świat go znieczulił, a przyjaciel go sprzedał. Wziął na bary ciężary, z honorem nikogo nie dał. Warto wysłuchać, to też dobry uczynek, bo może złapiesz za ramię, nim ktoś rzuci się na linę. To nieśmieszne, a straszne, pobudź wyobraźnię człowieku. Ludzie odbierają życie sobie w tak młodym wieku. Choć nie Bóg decydował, że już nadchodzi kres, nikt nie dostrzegał bólu w morzu niewidzialnych łez. Zwątpili w sens bez słów i nie płakali. Nadeszła cisza na samobójców sali. Mimo smaku gorzkich łez, staraj się odnaleźć sens. Choć zamglony każdy cel, nigdy nie przestawaj biec. Ty pośród miliardów serc, otulony samotnością, a łzy padają jak deszcz, chciałbyś się od świata odciąć.
Wspieraj swojego ulubionego artystę, kupując płyty i ubrania na w w w kropka preorder kropka p l.